Państwa i moim gościem o poranku jest wojewoda śląski Jarosław Wieczorek. Dzień dobry, panie wojewodo.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie wojewodo, sondaż Instytutu Badania Pollster dla Super Expressu. 73% badanych wie już, na kogo odda swój głos w wyborach 15 października. 11% deklaruje, że decyzję podejmie w ostatniej chwili. Wczoraj konwencja wyborcza Prawa i Sprawiedliwości w Katowicach, Marsz Miliona Serc w Warszawie, 1000 spotkań trzeciej drogi także w województwie śląskim. Myśli pan, że takie wydarzenia pomogą tym 11% podjąć decyzję?
Znaczy ja chcę się skupić na tym, co odbyło się wczoraj tutaj na Śląsku, bo nie tylko gospodarcze serce Polski bije na Śląsku, ale wczoraj również to polityczne tutaj bardzo mocno wybrzmiewało i cieszę się, że liderzy Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy w katowickim Spodku, w symbolu tak naprawdę naszego regionu, mogli powiedzieć Polakom, jakie zagrożenia, jakie niebezpieczeństwa mogą się wiązać z powrotem Tuska do władzy, ale również jakie propozycje i na najbliższe 4-8 lat proponuje Prawo i Sprawiedliwość. I myślę, że to było takie wyjątkowo cenne, bo było z jednej strony ostrzegawcze, a z drugiej strony programowe, bo Prawo i Sprawiedliwość przez te prawie 8 lat pokazało swoją absolutnie wiarygodność w zarządzaniu państwem. Kilkanaście tysięcy ludzi, nigdy wcześniej nie było tak licznej konwencji politycznej chyba w historii Polski.
Panie wojewodo, bezpieczeństwo energetyczne, militarne i gospodarcze to jakby trzy filary Zjednoczonej Prawicy. Bezpieczeństwo gospodarcze, mamy niskie bezrobocie, ale nadal stosunkowo wysoką inflację, która spada, a w województwie śląskim widmo zamykania kopalń, program, który do 2049 roku mówi o tym, że kopalnie zostaną zamknięte. Jak to bezpieczeństwo ekonomiczne i gospodarcze państwo widzicie?
Bardzo wyraźnie mówił o tym wczoraj pan premier Mateusz Morawiecki, mówiąc o tych filarach, rozpoczynał od pracy, czyli o tym etosie, szczególnie na Śląsku, który jest bardzo, bardzo silny, czyli praca, zapewnienie możliwości podjęcia zatrudnienia i zarobienia pieniędzy na życie. To jest ten taki podstawowy fundament, który w ramach tego bezpieczeństwa gospodarczego również jest wpisany. Dzisiaj gospodarka jest w bardzo dobrej kondycji. Zarówno wzrost gospodarczy, bardzo niskie bezrobocie, spadająca inflacja, te wszystkie elementy, również inwestycje, zarówno te polskie, jak i zagraniczne, dają bardzo dobre perspektywy do tego, aby gonić Europę Zachodnią. W szczególności te państwa jak Włochy, jak Anglia, Wielka Brytania, jak Hiszpania, żeby w bardzo nieodległej perspektywie móc zarabiać na tym samym poziomie. I to się dzisiaj dzieje. Myślę, że Polacy to też bardzo dostrzegają. Z drugiej strony jest to bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo fizyczne i bezpieczeństwo energetyczne. Bezpieczeństwo energetyczne, no to o czym mówimy od bardzo, bardzo, bardzo wielu lat. Próba uzależnienia Niemiec wraz z Rosją od gazu Europy pokazywała, jak niebezpieczne są tego typu procesy. My jako Polska chcemy to bezpieczeństwo energetyczne zapewnić i kontynuując wydobycie węgla kamiennego i węgla koksującego na terenie Śląska i całej Polski, ale również inwestując w nowe technologie, jak chociażby elektrownię atomową, jak chociażby nową fotowoltaikę, farmę ogromną przecież w Mysłowicach budujemy. Mówimy o offshore'ach na morzu, czyli dywersyfikacja bezpieczeństwa energetycznego. No i to kluczowe zagadnienie, czyli bezpieczeństwo fizyczne.
Wejdę panu w słowo, bo opozycja zarzuca rządowi, że bardziej mówi i robi zakupy niż dba o polskie bezpieczeństwo, powołując się na te rakiety, które latały nad naszym terenem.
Bezpieczeństwo Polski można ocenić w tym, jak my się czujemy jako Polacy. My dzisiaj nie mamy problemu z tym, żeby po 22 wyjść na spacer, żeby spokojnie poruszać się po drogach, spokojnie żyć na terenie Polski. To jest dzisiaj realne bezpieczeństwo, które dajemy Polakom. Jak popatrzymy sobie dzisiaj na Grecję, na Niemcy, na Francję i na wiele państw Europy Zachodniej, które bezrefleksyjnie wpuściły niewyobrażalną liczbę imigrantów z Afryki, no to takie niebezpieczeństwo i takie zagrożenie również istnieje w Polsce. Próba destabilizacji chociażby przez Rosję i przyjęcie, próba wepchnięcia do nas imigrantów poprzez granicę z Białorusią miała być tego najlepszym dowodem. Stąd bardzo słuszna decyzja o wybudowaniu zapory na granicy polsko-białoruskiej i dzięki temu to my decydujemy, kogo do Polski zapraszamy.
Opozycja mówi, że z jednej strony wybudowano mur na granicy, zaporę na granicy z Białorusią, a z drugiej strony mamy aferę wizową, która zdaniem opozycji jest wielką aferą, bo to setki tysięcy według opozycji wiz wydanych przez Polskę, wiz Schengen.
Można oczywiście powtarzać kłamstwa i te kłamstwa są powtarzane. Sprawa mogła dotyczyć kilkuset nieprawidłowości w w wydawaniu tego typu dokumentów. Natomiast te osoby, które tutaj trafiły, musiały być ponownie zweryfikowane w pełnym zakresie. Chcąc pracować, chcąc mieć pobyt stały, musiały dokonać pełnej weryfikacji. Jeżeli tylko dostrzeżono, że mógł być tam jakiś błąd, ta osoba musiała być deportowana poza granice Polski. Natomiast my mówimy o próbie wepchnięcia do Polski nielegalnych imigrantów. Mechanizmy relokacji zaproponowane przez Niemcy, jeszcze wcześniej przez Angelę Merkel, no, mogą naprawdę zdestabilizować bezpieczeństwo Polaków. Pan prezes i pan premier mówili bardzo wyraźnie. Tu chodzi nie tylko o sam wizerunek Polski, ale bezpieczeństwo naszych kobiet, naszych matek, naszych córek, naszych kobiet, które mają prawo do tego, żeby mieć swoje pragnienia, swoje marzenia. Mówiła o tym bardzo wyraźnie wczoraj marszałek Witek. I o to bezpieczeństwo również dla naszych kobiet chcemy zadbać. I stąd też pytanie referendalne, które się będzie pojawiało 15 października, czy Polacy są za wpuszczeniem nielegalnych imigrantów z Afryki do Polski. I myślę, że tu będzie odpowiedź dość jednoznaczna.
To jeszcze raz chciałbym wrócić do niedzieli. Szymon Hołownia i Władysław Kosiniak-Kamysz w Częstochowie wczoraj apelowali do młodych o udział w wyborach. Panie wojewodo, frekwencja będzie bardzo ważna.
Tak, no to jest proces demokratyczny i ja zawsze będę zachęcał każdego naszego mieszkańca, naszego obywatela, aby brali udział w wyborach, bo to naród decyduje, kto będzie miał możliwość brania odpowiedzialności za dalsze rządy. I ja wierzę głęboko w Polki i Polaków, wierzę głęboko również w ich mądrość. Niezależnie jaką mają dzisiaj ocenę Polski, to akt demokratyczny udziału w wyborach, udziału w referendum powinien mieć miejsce. To Polacy mogą decydować co 4 lata o swojej przyszłości i o swoim losie. I to jest bardzo ważne. Mogę tu w tym miejscu zaapelować, tak, wszyscy Polacy powinni wziąć udział w głosowaniu i w wyborczym, natomiast również w tym referendalnym i zagłosować w referendum,
Zgodnie ze swoim sumieniem.
odpowiadając na 4 pytania zgodnie ze swoim sumieniem. Ja jako Jarosław Wieczorek, jednocześnie wojewoda, na pewno będę głosował 4 razy nie.
No bo na koniec ja zawsze mówię, że jeżeli ktoś nie idzie na wybory, to pozbawia się prawa krytyki.
No oczywiście, że tak. No
No bo najprościej jest nie pójść, a potem krytykować.
ale oczywiście, że tak. No to jest podstawowy mechanizm w demokracji. Jeżeli coś ci się podoba, bądź coś ci się nie podoba, możesz właśnie wyrazić to w akcie głosowania. I do takiego aktu głosowania bardzo serdecznie zachęcamy, no ale jednocześnie no, trudno, że reprezentując formację polityczną, abym nie zachęcał do tego, że żeby naprawdę taki rachunek sumienia polityczny, gospodarczy każdy Polak przeprowadził i powiedział, czy te 8 lat to były bezpieczne, dobre lata, dobre czasy dla nich samych i czy warto nam zaufać na kolejne 4 lata.
Jarosław Wieczorek, wojewoda śląski, był o poranku gościem Radia Katowice. Dziękuję panu bardzo.
Bardzo dziękuję, wszystkiego dobrego.
Radio Katowice.